Na świecie jest ponad 10 tysięcy gatunków ptaków, a niektóre z nich wyglądają i zachowują się, jakby uciekły z filmu fantasy. Oto top 6 najdziwniejszych ptaków świata. Na pierwszym miejscu mamy kakapo. To jedna z najbardziej niezwykłych ptaków świata. Kakapo to nielotna papuga z Nowej Zelandii. Jest najcięższą papugą świata. Może ważyć nawet 4 kg i prowadzi nocny tryb życia. Zamiast latać, świetnie się wspina po drzewach. Ma bardzo dobrze rozwinięty węch, co jest rzadkością u ptaków. Jej pióra pachną lekko miodowo lub kwiatowo. Kakapo rozmnażają się bardzo rzadko, tylko w latach, gdy drzewa rimu obficie owocują, czasem raz na parę lat. Samce wydają niskie dźwięki przypominające dudnienie, słyszane nawet z kilku kilometrów, a samica sama wychowuje młode. Są łagodne, ciekawskie i mało płochliwe, co niestety przyczyniło się do ich niemal całkowitego wyginięcia. Również często nie boją się ludzi. To jedna z najrzadszych ptaków świata. Głównym zagrożeniem były drapieżniki sprowadzone przez ludzi, głównie koty i szczury. Obecnie wszystkie kakapo żyją na chronionych wyspach, a każdy ptak ma imię i jest monitorowany. Kakapo mogą żyć nawet ponad 100 lat, co czyni je jednymi z najdłużej żyjących ptaków. Drugie miejsce należy do dzioborożca hełmiastego. Ma ogromny, masywny hełm na dziobie, który nie jest pusty w środku, w przeciwieństwie do innych dzioborożców. Hełm zbudowany jest z twardej keratyny, zwanej czerwonym złotem, co niestety czyni ptaka celem kłusowników. Słynie z bardzo głośnych, śmiechopodobnych okrzyków, niosących się daleko przez las. Samce potrafią zderzać się hełmami w powietrzu. To jedne z najbardziej spektakularnych pojedynków w świecie ptaków. Żyje w tropikalnych lasach Azji Południowo-Wschodniej. Większość czasu spędza wysoko w koronach drzew. Jest głównie owocożerny, a w szczególności uwielbia figi. Samica zamurowuje się w dziupli drzewa błotem, odchodami i resztkami pokarmu. Przez wiele tygodni samiec karmi ją przez mały otwór. Samica opuszcza kryjówkę dopiero, gdy pisklę jest wystarczająco duże.
Jest krytycznie zagrożony wyginięciem. Największym problemem jest nielegalny handel hełmami, traktowany jak kość słoniowa. Utrata lasów tropikalnych dodatkowo zmniejsza jego populację. Długość ciała około 120 cm. Jest to jeden z największych dzioborożców świata. Numer 3 należy do sekretarza. Wygląda jak z innego świata. Ma bardzo długie nogi, przypominające nogi bociana lub żurawia, ale należy do ptaków drapieżnych. Pióra sekretarza z tyłu głowy wyglądają jak pióra za uchem. Dawniej kojarzono je z piórami wkładanymi przez sekretarzy za ucho. Specjalizuje się w polowaniu na węże, także jadowite, np. kobry. Zabija ofiarę, deptając ją potężnymi uderzeniami nóg. Jego nogi są pokryte grubą, łuskowatą skórą, która chroni go przed ukąszeniami. Żyje na sawannach i otwartych terenach Afryki. Większość dnia chodzi pieszo, zamiast latać. Może przejść kilkadziesiąt kilometrów dziennie. Lata rzadko, ale gdy już leci, robi to bardzo dostojnie. Zjada nie tylko węże, ale również jaszczurki, gryzonie, owady i małe ptaki. Potrafi połknąć zdobycz w całości. Buduje ogromne gniazda na drzewach używane przez wiele lat. Składa zwykle 2 lub 3 jajka. Rodzice opiekują się młodymi przez długi czas. Wzrost sekretarza to 1,3 metra. Rozpiętość skrzydeł około 2 metrów. Jest to jeden z największych ptaków drapieżnych świata. Ptak sekretarz jest narodowym symbolem Sudanu i znajduje się w herbie tego kraju.
Na czwartym miejscu mamy jednego z najbardziej niezwykłych ptaków świata. Hoacyn, ptak krowa. Hoacyn jest jedynym ptakiem, który trawi liście jak przeżuwacz. Ma powiększone wola pełniące funkcję fermentacyjną, podobnie jak żołądek krowy. Dzięki temu potrafi żywić się liśćmi i pędami, których inne ptaki nie trawią. Wydziela charakterystyczny zapach obornika lub zgniłej roślinności. Z tego powodu bywa nazywany śmierdzącym ptakiem, a zapach odstrasza drapieżników. Młode hoacyny mają pazury na skrzydłach, podobne do tych jak u praptaków. Używają ich do wspinania się po gałęziach, gdy wpadną do wody. Zanikają wraz z dorastaniem. Żyje w Amazonii i dorzeczu Orinoco. Zawsze trzyma się blisko wody, rzek, bagien i mokradeł. Słabo lata, raczej szybuje na krótkich dystansach. Jest bardzo hałaśliwy, wydaje skrzeczące, chrapliwe dźwięki. Odgłosy całej grupy słychać z daleka w dżungli. Przez lata naukowcy nie mogli ustalić, do jakiej grupy ptaków należy. Dziś uznaje się go za jedyny gatunek w osobnym rzędzie ptaków, a jego wielkość to około 65 cm. Na piątym miejscu uklasyfikował się kiwi. To narodowy symbol Nowej Zelandii, a jej mieszkańców często nazywa się kiwis.
Występuje tylko tam, jest endemitem. Kiwi nie lata i prowadzi nocny tryb życia. Ma wąsy u nasady dzioba, które pomagają mu wyczuwać ofiary. Jest jedynym z nielicznych ptaków z doskonałym węchem. Kiwi ma nozdrza na końcu dzioba, a nie u jego nasady. To ewenement wśród ptaków. Dzięki temu potrafi wyczuwać robaki pod ziemią. Kiwi znosi jedno z największych jaj w stosunku do wielkości ciała w całym świecie ptaków. Jajko może ważyć nawet 25% masy samicy. Często to samiec wysiaduje jajo przez około 80 dni. W dzień kiwi śpi w norach, jamach lub pod korzeniami drzew. W nocy wyrusza na żer, potrafiąc przejść kilka kilometrów. Jego pióra przypominają miękkie futro, a nie klasyczne ptasie pióra. Dzięki temu kiwi jest prawie bezszelestny. Kiwi są niestety zagrożone wyginięciem, głównie przez drapieżniki sprowadzone przez człowieka. Psy, koty, gronostaje. Prowadzone są specjalne programy ochrony. Wielkość kiwi to do 45 cm i waga do 3,5 kg. Na ostatnim miejscu w rankingu mamy żabiru. To największy bocian obu Ameryk. Osiąga do 140 cm wysokości, a rozpiętość skrzydeł dochodzi do 2,8 metra. Ma białe ciało, czarną nagą głowę i szyję oraz wyraźnie czerwony pas u nasady szyi. Jego gruby, długi dziób świetnie nadaje się do łapania dużych ryb. Występuje w Ameryce Środkowej i Południowej. Zamieszkuje mokradła, bagna, rozlewiska rzek i zalewowe sawanny. Żywi się głównie rybami, ale także płazami, gadami, nawet małymi kajmanami i bezkręgowcami. Poluje spokojnie, brodząc w płytkiej wodzie. Buduje bardzo duże gniazda na wysokich drzewach. Jedno gniazdo może być używane przez wiele lat. Samica składa zwykle od 2 do 4 jajek. Jest ptakiem cichym, nie śpiewa, ale potrafi kłapać dziobem. Żabiru jest narodowym ptakiem Brazylii. A ptasich świrów zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu dla papug i ptaków egzotycznych www.exoticfly.pl, w którym znajdziecie wszystko do waszych skrzydlatych przyjaciół. Do następnego! Piona!